Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, socjopatach, psychopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij, umów się na prywatną sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com lub kliknij na mój profil, a następnie zakładkę Informacje. Jakie jest spojrzenie narcyza? Spojrzenie narcyza. Cecha, którą możesz zauważyć u wielu osób z narcystycznym zaburzeniem osobowości. Możesz zauważyć specyficzny sposób, w jaki się na ciebie patrzą, obserwują cię, wnikliwie przeszywają wzrokiem, niczym naukowiec, który wykonuje jakiś test, studiuje jakiś temat. To bardzo drapieżne spojrzenie, takie jak mają zwierzęta, drapieżne zwierzęta, które namierzają swój cel, zwierzynę, ofiarę, pożywienie. Narcyz funkcjonuje jak każdy drapieżnik, jak każdy drapieżnik w świecie zwierząt. Śledzi swój cel, swoją zdobycz, ofiarę. Obserwuje starannie, doszukując się słabych punktów, a później je wykorzystuje. Kiedy narcyz się na ciebie patrzy, to cię studiuje, analizuje, poszukuje sposobu, w jaki może cię kontrolować, w jaki może cię wykorzystywać. Narcyz chce wpływać na twoje zachowanie, chce wpływać na przebieg i rozwój wydarzeń. Narcyz chce wydobyć z ciebie, wyłudzić jak najwięcej. Chce czerpać z ciebie korzyści w sposób, jaki jest niesprawiedliwy, niekorzystny dla ciebie.
Narcyz analizuje mimikę, wyraz twojej twarzy. Analizuje najdrobniejsze detale, mikroekspresje, w szczególności obszar ust, i stara się odgadnąć, co myślisz, co czujesz. Narcyz jest pozbawiony empatii, dlatego też ma trudności z tym, by wyczuć czy poczuć twoje emocje. By mógł się dowiedzieć, jak się czujesz, to musi odczytywać to z twojej twarzy, w szczególności z obszaru ust, lub też musi słuchać tonu twojego głosu. Tak czy inaczej będzie usiłował odczytać twoje myśli i twoje uczucia, a później będzie cię oceniać na tej podstawie. Kiedy widzisz, że narcyz się na ciebie patrzy, to doświadczasz prawdziwej osoby bez maski. Masz do czynienia z kimś słabym, pełnym obaw, zazdrosnym, zgorzkniałym. Masz do czynienia z osobą, która czuje wielkie zagrożenie z twojej strony. Przeszywający wzrok, utrzymujący się dłużej niż zwykle, może być próbą, by cię zastraszyć i odzyskać kontrolę i władzę nad tobą. Może być to subtelna forma komunikacji. Kiedy narcyz mówi ci, że masz przestać robić to, co robisz, w ten sposób mówi ci, że masz się podporządkować. Jeśli robisz coś, czego narcyz nie chce, to będzie się na ciebie patrzeć, ponieważ chce, żebyś przestał. Chce, byś pozostawał zgodny z jego zasadami. Chce, byś pozostawał podporządkowany wobec jego fałszywego świata. Możesz z kimś rozmawiać, czy też możesz akurat jeść. Najczęściej będzie to sytuacja, która jest pewną formą interakcji.
Narcyz nienawidzi, kiedy angażujesz się w cokolwiek, co wykracza poza jego świat fantazji, co wykracza poza granice jego wpływu i kontroli. Narcyz jest bardzo zazdrosny, ponieważ nie może otrzymać takiego samego spełnienia, nie może otrzymać takiej samej satysfakcji z prostych rzeczy, z rzeczy, które wiele normalnych osób satysfakcjonuje. Wiele normalnych osób czerpie z tego satysfakcję. Narcyzowi brakuje pobudzenia emocjonalnego. Brakuje mu reaktywności emocjonalnej wobec innych ludzi. Dlatego też narcyz nie osiąga takiego samego poziomu satysfakcji, co inni ludzie. Twoja przyjemność dla narcyza oznacza ból i cierpienie, ponieważ skłania go to do zastanowienia się nad tym, czemu nie może poczuć się tak samo, tak samo jak ty. Dlatego też narcyz będzie się na ciebie patrzeć z góry na dół, tak jakby chciał, byś przestał. Twoja przyjemność jest jego cierpieniem. Przypomina mu, że nie może doświadczać życia w taki sposób, w jaki ty możesz, w sposób, w jaki mogą doświadczać życia normalni ludzie. Przypomina mu to, jak bardzo jest nieszczęśliwy, jak bardzo jest nieusatysfakcjonowany. Narcyz będzie się również patrzeć na ciebie w trakcie kłótni lub po tym, jak zrobił coś, by cię zranić. Musi odczytać twoje emocje, by zobaczyć, czy ma na ciebie wpływ, czy to do ciebie dotarło, czy ma nad tobą kontrolę. Narcyz potrzebuje tej emocjonalnej reakcji, by móc pozyskać paliwo.
Kiedy narcyz się na ciebie patrzy, to albo wywoła to strach, poczucie winy, wstydu, lub też będzie to swego rodzaju prowokacja seksualna. Narcyz może pozyskać paliwo, prowokując cię, wywołując negatywne emocje. Może również pozyskiwać paliwo, doprowadzając do podniecenia, pobudzając cię seksualnie. Jeśli zerwiesz kontakt wzrokowy lub jeśli zobaczy, że do ciebie dociera, zwykle po doświadczeniu na sobie drapieżnego wzroku narcyza zobaczysz charakterystyczny uśmieszek. Wtedy narcyz czerpie przyjemność, sadystyczną satysfakcję lub nawet spełnienie seksualne. Czerpie je z twojego bólu i cierpienia lub ze zawstydzenia cię, upokorzenia czy poniżenia. Narcyz patrzy się na ciebie, ponieważ obrał cię na swój cel. Dostraja swój celownik, ustawia czerwoną kropkę w kolimatorze na twoje najsłabsze punkty. Narcyz poszukuje u ciebie czegoś takiego, co będzie mógł wykorzystywać. Studiuje cię, analizuje, by móc określić, jak cię zdominować, jak cię kontrolować. Narcyz jest przepełniony zazdrością i nienawiścią. Spędzi większość swojego czasu na zastanawianiu się nad tym, jak cię odizolować, jak cię ograniczyć. Jak określiłbyś spojrzenie narcyza? Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję.